Cześć wszystkim! Dzisiaj zajmiemy się ciekawym, a dla niektórych może nawet trochę niepokojącym tematem gwizdaniem w domu. Wiele osób słyszało o przesadach związanych z tym zwyczajem, a ja postaram się w tym filmie wyjaśnić, skąd się one wzięły i jakie znaczenie mają te stare wierzenia. Opowiem wam o kilku różnych interpretacjach tego przesadu i spróbuję odpowiedzieć na pytanie, dlaczego nie można gwizdać w domu. Zapraszam do oglądania. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co pewnie wielu z was słyszało od babc i dziadków o tym, dlaczego nie należy gwizdać w domu. To stary przesad, ale skąd się właściwie wziął? Zastanawialiście się kiedyś nad tym? Przekonanie to ma bardzo długa historię, sięgająca czasów, kiedy ludzie byli znacznie bardziej związani z natura i wierzyli w moc różnych sił, które rządziły światem. W dawnych wierzeniach dom był uważany za oazę spokoju i bezpieczeństwa, miejsce chronione przed złymi duchami i nieszczęściami. Gwizdanie, ze swoim ostrym i przenikliwym dźwiękiem, było postrzegane jako coś, co mogło zakłócić tę harmonię, przyciągając złe energie lub sprowadzając nieszczęście na domowników. Wiele z tych wierzeń ma swoje korzenie w dawnych obrzędach i rytuałach, gdzie dźwięk odgrywał istotną rolę w komunikacji z siłami nadprzyrodzonymi. Pamiętajmy, że w tamtych czasach świat był pełen tajemnic, a zjawiska naturalne często były interpretowane w sposób magiczny. A teraz zastanówmy się nad samym dźwiękiem gwizdania. Jest on ostry, przenikliwy, potrafi rozchodzić się na duże odległości. W dawnych czasach, kiedy domy były mniejsze, a ściany cieńsze, gwizdanie mogło być postrzegane jako coś, co zakłóca spokój i ciszę domowego ogniska. Być może właśnie ta specyfika dźwięku, jego natarczywość, jego zdolność do przenikania przyczyniła się do powstania tego przesadu. Wyobraźcie sobie, jak w małej, ciasnej chacie nagły, głośny gwizd mógł wywołać niepokój i strach. To uczucie, ta niepewność mogły być powiązane z negatywnymi konsekwencjami, utrwalając w ten sposób przekonanie o złym znaczeniu gwizdania w domu. Kolejnym aspektem tego przesadu jest powiązanie gwizdania z nieczystymi siłami. W wielu kulturach gwizdanie było kojarzone z wzywaniem duchów lub innych istot nadprzyrodzonych. Uważano, że ostry dźwięk gwizdka może przyciągnąć uwagę tych istot, które mogły przynieść nieszczęście lub choroby. To przekonanie jest silnie zakorzenione w wierzeniach ludowych i mitologii, gdzie dźwięk odgrywał ważną rolę w komunikacji z zaświatami.
Wiele opowieści ludowych mówi o tym, jak gwizdanie w nieodpowiednim miejscu i czasie mogło sprowadzić na człowieka klęskę lub nieszczęście. Na koniec warto wspomnieć o związku gwizdania z żywiołem wiatru. W wielu kulturach wiatr był postrzegany jako siła potężna i nieprzewidywalna, a gwizdanie było interpretowane jako próba kontrolowania lub manipulowania ta siła. Uważano, że gwizdanie w domu mogło sprowadzić silny wiatr, burzę, a nawet nieszczęście. To przekonanie jest związane z animizmem, czyli wierzeniem w ożywienie sił natury i z potrzeby człowieka do poszanowania i ostrożności w stosunku do sił przyrody, których nie potrafił w pełni kontrolować. W ten sposób gwizdanie w domu było postrzegane jako akt nieposłuszeństwa wobec natury, co mogło sprowadzić na domowników karę. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co może wydawać się dziwne, a nawet śmieszne, ale dla wielu osób jest to poważna sprawa o gwizdaniu w domu. Dlaczego niektórzy uważają, że to przynosi pecha? Zacznijmy od podstawowej interpretacji tego przesadu. Podstawowa interpretacja mówi o tym, że gwizdanie w domu przywołuje ubóstwo. Wiele osób wierzy, że dźwięk gwizdka odstrasza pieniądze i powoduje, że domownicy mają problemy finansowe. To przekonanie ma swoje korzenie w dawnych czasach, kiedy ludzie byli bardziej związani z natura i wierzyli w moc symboli i dźwięków. Gwizdanie kojarzono z wiatrem, a wiatr z kolei mógł symbolizować utratę czegoś cennego, na przykład plonów. Dodatkowo, gwizdanie przypominało dźwięk, jaki wydawały kiedyś marynarze, wzywając wiatr, a silny wiatr mógł przynieść nieszczęście na morzu. To wszystko łaczyło się w przekonanie, że gwizdanie w domu sprowadza nieszczęście, w tym kłopoty finansowe. Niektórzy mówią nawet o konkretnych kwotach, gwizdanie może wygwizdać nawet do 500 zł z domowego budżetu. Brzmi strasznie, prawda? Ale to tylko jedna z interpretacji. Oczywiście, istnieją też inne znaki i wierzenia związane z gwizdaniem w domu. Niektórzy uważają, że gwizdanie przywołuje złe duchy lub negatywna energię. Inni twierdza, że gwizdanie może sprowadzić kłótnie i nieporozumienia między domownikami. Są też tacy, którzy wierzą, że gwizdanie może przyciągnąć choroby lub nieszczęścia. Te interpretacje różnią się w zależności od regionu i tradycji, ale łaczy je jedno ogólny negatywny wydźwięk związany z gwizdaniem w zaciszu domowego ogniska. To wszystko oczywiście należy traktować z przymrużeniem oka, ale warto znać te wierzenia, żeby zrozumieć, dlaczego niektóre osoby tak bardzo unikają gwizdania w domu. A co zrobić, żeby uniknąć tej rzekomej negatywności?
Najprostszym sposobem jest po prostu nie gwizdać w domu. To chyba najskuteczniejsza metoda, prawda? Jeśli jednak zdarzy się, że gwizdniesz, nie panikuj. Możesz spróbować neutralizować negatywną energię poprzez proste gesty, jak NP. 3 razy przekroczenie się lub stuknięcie w drewno. Pamiętaj, że to tylko przesady, a ich moc tkwi w naszej wierze w nie. Jeśli nie wierzysz w zła wróżbę związana z gwizdaniem, to prawdopodobnie nic złego się nie stanie. Na koniec warto wspomnieć o sytuacjach, w których gwizdanie w domu może być wręcz pożyteczne. Na przykład, jeśli gwizdasz, aby wezwać kogoś do pomocy, to raczej nie sprowadzisz na siebie nieszczęścia. Podobnie, jeśli gwizdanie jest częścią jakiejś pracy, na przykład, jeśli jesteś muzykiem i ćwiczysz grę na instrumencie dętym, to również nie ma powodu do obaw. Kluczem jest intencja. Jeśli gwizdasz z pozytywnym nastawieniem i bez złych zamiarów, to prawdopodobnie nie musisz się martwić o żadne negatywne konsekwencje. Pamiętajcie jednak, że to tylko moje przemyślenia na ten temat i zachęcam Was do podzielenia się swoimi opiniami w komentarzach.